A jakbyś miał porównać te dwie branże, branżę bycia ludzi, filmowców, autorów scenariuszy i bycie pisarzem i uczestnikiem rynku wydawniczego takiego klasycznego, czy te branże ze sobą się bardzo różnią i na przykład
Znaczy branża pisarska jest zdecydowanie łagodniejszym w ogóle bytem, wiesz, to znaczy jakby ja nie chcę gadać o branżach, bo ja nie jestem analitykiem branżowym, ja jednak, wiesz, to piszę i dlatego uczestniczę jakby, wiesz, w obu tych jakby, no nazwijmy to rynkach. Mi trudno powiedzieć, wiesz, bo ja tak naprawdę nie wiem, o co pytasz. Ja mogę odpowiedzieć anegdotą, <clears throat> która polega na tym, że jakby był kiedyś taki festiwal, była taka próba, to było 5 lat temu, 6, aby zintegrować środowisko filmowe ze środowiskiem literackim. I prowodyrem tego jakby zamieszania był Piotrek Marecki z Hartu, nie? Który wymyślił, że w ogóle zaprosi iluś tam pisarzy w ilości hurtowej w ogóle, nie? To 40 czy tam 50 pisarzy, że ich zaprosi na festiwal filmowy w Gdyni i oni na tym festiwalu filmowym w Gdyni będą się bratać, wiesz, jakby z filmowcami i z tego się zrobi w idei taki ferment fajny, że tu się pobratają, napiją wódeczki, powymieniają się pomysłami i w ogóle zaczną powstawać nowe, dobre filmy, bo kontynuuję myśl Piotra Mareckiego, jakby za PRL-u były dobre filmy, bo wtedy jakby, on tak uważa do dzisiaj, że za PRL-u to było dobre kino, bo wtedy był kierownik literacki, nie? Była w polskiej kinematografii figura kierownika literackiego, czyli kogoś, kto dzisiaj można było nazwać, nie wiem, jakimś script doktorem, kimś takim, nie? Kimś, kto po prostu jakby poprawia po prostu jakby scenariusz, nie? Konsultuje poprawki na scenariuszu, a wtedy był kierownik literacki i on chciał jakby renesans zrobić tej figury i trochę ten, ale w praktyce, no i w praktyce okazało się to tak, że całe to bratanie formalnie, że zaprosili tych 40 pisarzy do Gdyni na tydzień, dali bardzo dobre hotele wszystkim, w tym mi, więc było bardzo wesoło, bo się siedzieliśmy nad morzem jakby z pełnym wyżywieniem, ale w praktyce to wyglądało tak, że było jedno spotkanie, takie jak tutaj w jednej sali, gdzie chyba Ksawery Żuławski tam jakoś się wypowiadał, bo on wtedy właśnie wojnę polsko-ruską miał w kinie świeżo. I jakoś opowiadał o tej pracy adaptacyjnej nad książką Doroty. No i to 40 pisarzy, w tym ja, żeśmy siedzieli w publiczności i żeśmy tego słuchali w ogóle jakby, nie? Co on mówi. W pewnym momencie tylko wszedł na salę jeden z polskich reżyserów, bardzo utytułowanych, na totalnej bani, nie?
I tak się rozejrzał, w ogóle powiedział, kurwa, chyba nie tu. I wyszedł. I to był koniec tego całego bratania się środowiska, bo jeszcze potem poszli na imprezę tam, bo tam są te imprezy słynne w Piekiełku na festiwalu w Gdyni, nie? Takie, jest ten hotel taki, co teraz jest Merkury, tam jest piwnica i tam są te legendarne imprezy, gdzie się wszystkie tam deale załatwia i tak dalej, i tak dalej. No i myśmy w ogóle przyszli na tę imprezę dalej tą ławą 40 pisarzy i tak, wiesz, staliśmy w kącie, tak patrzyliśmy, tu wiesz, tych wszystkich znanych aktorów i reżyserów, a ludzie w ogóle jakby na nas nie zwracali na nas uwagi, tylko tak na nas czasami zerkali, tak, że kto tych Rumunów przyprowadził, wiesz, tak, co to za ludzie w ogóle, nie? I tak, wiesz, na przykład ten chyba Materna, nie? Tak popatrzył się w ogóle i tak, i słyszałem ten dialog, nie? W ogóle, a co to za ludzie? A ktoś tam, no to ci tam ci pisarze przyjechali, ja, dobra, i poszedł, nie? I wiesz, i tyle jakby.
Oprócz tego, że fikcja, to też się zdarzyły fragmenty profetyczne, to znaczy, że napisałeś coś, co potem zdarzyło się po opublikowaniu, po napisaniu przez ciebie.
No tak, bo tam jest ten wątek taki, jak ktoś z Państwa nie czytał, tam jest taki wątek, że jednym z bohaterów tej książki jest znany celebryta, który jakby powoduje wypadek samochodowy, w którym ginie kobieta i powoduje ten wypadek jakby, no, będąc nawciągany kokainą. I tę książkę jakby, ta książka miała taką perypetię, że ja akurat wyjątkowo rozsyłałem ją do kilku osób w fragmentach już jeszcze jak ona powstawała, ponieważ bardzo szybko jeszcze na etapie jej powstawania zaczęły się z nią dziać jakieś inne rzeczy, typu jakieś rozmowy, jakieś adaptacji tej książki na coś innego. I różne osoby czytały tę książkę, ludzie z wydawnictwa, ale też ludzie jeszcze skądinąd i jakby, no i moja agentka, czyli taka pani, taka dziewczyna, która załatwia takie moje różne sprawy, do których ja nie mam głowy. I oni wszyscy, pamiętam, że jak ja się obudziłem jednego dnia, już była połowa książki napisana, ja się obudziłem jednego dnia i nagle włączyłem telefon i miałem w ogóle jakieś kilkanaście SMS-ów od tych wszystkich ludzi o treści Nostradamus, tam włącz tam telewizję, nie? W ogóle tam włącz Pudelka w ogóle i tak dalej, i tak dalej. I się okazało, że wtedy ten no, były mąż znanej piosenkarki wykonał tego typu właśnie, tego typu akcję, nie? Że właśnie spowodował wypadek na Ursynowie śmiertelny i potrącił kobietę, będąc w stanie, że tak powiem, dosyć elektrycznym. I no, mi się wtedy zrobiło zimno, wiesz, bo to najgorzej to w ogóle przepowiedzieć złe wydarzenia, nie? Najgorzej to wiesz, przepowiedzieć coś złego i mieć rację. Natomiast to gdzieś nie było trudne do przewidzenia, bo wiesz, bo mi się wydaje, że ludzie jakby Ludzie tego typu akurat funkcjonują w takim bardzo zamkniętym, hermetycznym, kloszowatym świecie, który w ogóle nie przepuszcza powietrza. Żyją jakby w ogóle nie mają jakiegoś w ogóle kontaktu prawie z czymkolwiek, co my uważamy jakby za tak zwane normalne życie. Czymkolwiek ono jest, to jednak oni nie mają z tym za bardzo kontaktu. I bardzo łatwo, żyjąc w takim świecie, na przykład, wiesz, uwierzyć, że ma się jakieś, nie wiem, albo że jest jakimś się niezniszczalnym, że ma się jakieś supermoce, kurczę, że tak naprawdę jest, wiesz, że i że tak tego typu sytuacje są dosyć łatwe do przewidzenia.
A powiedz, jak wysyłałeś fragmenty Ślepnąc od świateł znajomych, oni gdzieś tam potrafili odnaleźć siebie? Nie było jakby z takiego feedbacku, że ktoś zwracał ci uwagę, a to się zdarzyło, ja w tym uczestniczyłem, czy...
Były takie rzeczy. Oczywiście, że były takie rzeczy, bo jednak są tam jakieś nawiązania do prawdziwych wydarzeń. Tylko że w tym momencie jakby ta książka nie ma takich, w ogóle jakby nie miała takich ambicji denuncjatorskich. Jakby ona nie miała w ogóle w sobie takiej intencji, żeby komuś dopiec, żeby komuś zrobić krzywdę, żeby coś wydobyć na wierzch, coś, o czym wszyscy mówią, a nikt publicznie nie wie. Nie, oczywiście, że są nawiązania do prawdziwych historii, bo bardzo trudno, pisząc książkę, nie pisać w niej prawdziwych, pisząc książkę prozatorską, powieść, nie? Fabułę jakby, to bardzo trudno nie wsadzać do niej historii, których się zasłyszało, wiesz, czy jakby, czy ludzi, których się zna i tak dalej, i tak dalej. Jest to absolutnie niemożliwe. I były na przykład jakieś takie, były takie sytuacje, że ktoś rozpoznał i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co mogę opowiedzieć? No bo ja przygotowując się do tej książki rozmawiałem z różnymi ludźmi, nie? No i rozmawiałem też z ludźmi, którzy spędzałem tam czas i rozmawiałem z ludźmi, którzy parają się tym fachem, którym para, wiesz, się mój bohater w Ślepnąc od świateł, czyli rozprowadzają nielegalne substancje na dużą skalę. I jakby jeden z tych, jakby powiedzmy mój główny konsultant, o którym nic nie mogę powiedzieć poza tym, że był moim głównym konsultantem, ale była taka sytuacja, że zadzwonił do mnie nagle jakieś 3 miesiące tam po premierze tej książki i powiedział, mówi, ty słuchaj, ty musisz tę książkę w końcu dać, bo wszyscy mi mówią, że o mnie książka jest w Empiku, że ty o mnie książkę napisałeś. Znaczy on wiedział, że ja będę tę książkę pisał, ale zadzwonił, bo to jakby nawiązałem z nim znajomość. Ale powiedział, nie, nie, to ja muszę to zobaczyć, bo to w ogóle wiesz. Ale potem jak się z nim spotkałem, to on mówi, nie, no w ogóle dluz, ja to, mówi, przekartkowałem w jakimś Empiku, mówi, tam jest, przecież tam jest napisane, że on jest z jakiegoś Olsztyna, że on jakieś ASP skończył, gdzie ja jakieś ASP, człowieku, to nie ma w ogóle, nie ma sprawy, nie? No i jakby w ten sposób zostało to, wiesz, znaczy nawet nie załagodzone, bo tam nie było żadnego jakby konfliktu, ale jakoś to zostało ograne, nie?
Ta <laughs> książka porusza dużo wątków i ma potężny w sobie taki potencjał do sfabularyzowania. Zresztą spotkałem się z opiniami ludzi, którzy czytali i mówili, to się wartko czyta, to